Cześć! W tej lekcji minikursu z DaVinci Resolve pokażę Ci podstawową obróbkę audio w filmie. Dobre jakościowo audio jest równie ważne, jeśli nie ważniejsze, od samego wideo. Co do zasady, dużo łatwiej jest nam przyjąć na przykład słabą rozdzielczość wideo, kiedy audio jest dobrej jakości. Jeśli jest odwrotnie, czyli mamy super obraz, ale dźwięk jest niezrozumiały lub słaby jakościowo, to bardzo szybko się do niego zniechęcimy. Dlatego nasza praca z dźwiękiem powinna usuwać wszelkie niedoskonałości nagrania tak, żeby odbiór całości nie był zaburzony. Uznałem, że najlepiej będzie podzielić obróbkę audio na pięć części. Separację ścieżek, fade in, fade out, redukcję szumów, włączenie limitera i kompresora oraz omówienie equalizera. Zaczynamy od separacji ścieżek. Ogólne założenie jest takie, że aby nasza narracja była zrozumiała, to jej poziom głośności powinien być wyraźnie wyższy od głośności podkładu muzycznego. Z doświadczenia staram się, żeby ta różnica wynosiła około osiemnaście do dwudziestu dwóch decybeli. Żeby odseparować nasze ścieżki, otwieramy zakładkę Fairlight w naszym projekcie. Tutaj na środku mamy mikser. To właśnie w nim widzimy wykresy głośności naszych ścieżek audio. Ponownie kroimy, tym razem w poprzek. No i gotowe. Wykresy A jeden i A dwa dotyczą naszych poszczególnych ścieżek, a wykres Bus to nasza suma dźwięku. Poziom sumy dźwięków, który należy bezpiecznie celować, to na przykład dla YouTube'a minus trzynaście decybeli. Czyli nie powinniśmy tego poziomu przekraczać. Co prawda, jeśli to zrobimy, czyli wyeksportujemy wideo z głośniejszym audio, to YouTube i tak automatycznie dopasuje głośność do minus czternastu decybeli. Ale w tym procesie możemy stracić na jakości dźwięku. Lepiej to audio przygotować samodzielnie. Dlatego najpierw odseparujemy głośność ścieżek. Narracja powinna być głośniejsza, z pikami, czyli najgłośniejszymi dźwiękami w okolicy minus trzynastu decybeli. Sprawdźmy, jak jest teraz. Jak pokroić cebulę? Sposobów krojenia cebuli jest kilka, w zależności od tego, do jakiej potrawy chcemy ją wykorzystać. Najczęściej kroimy cebulę w piórka, krążki lub Jest około minus dziesięć, minus dwanaście decybeli. To nieźle, ale pokażę Wam teraz, jak regulować w prosty sposób głośnością. Możemy na przykład zaznaczyć klip i w inspektorze suwakiem volume ściszyć lub podgłośnić konkretny klip. Jednak w naszej przykładowej lekcji musielibyśmy to robić dla każdego pociętego już klipu. Możemy więc zaznaczyć całą ścieżkę i tutaj przy napisie Track Volume wprowadzić zmianę dla wszystkich klipów na tej ścieżce jednocześnie. Teraz sprawdźmy poziomy. Kostkę. Zazwyczaj to charakter dania wymusza sposób krojenia cebuli. Do zup kuchni azjatyckiej, a także zup z dużą ilością mięsa, takich jak wok. Moim zdaniem podkład mógłby być kilka decybeli ciszej. Skorzystajmy z tego, że na ścieżce mamy tylko jeden klip. Zamiast ustawiać jego głośność poprzez track volume czy volume klipu w inspektorze, możemy przesunąć poziomą linię na środku klipu. Podczas przeciągania widzimy wartość w decybelach, o jaką zmieniamy głośność tego klipu.
Już w jednej z poprzednich lekcji na szybko obniżyliśmy tutaj głośność, ale myślę, że minus dwadzieścia cztery decybele będą akurat.
Graczem blaszką. Zazwyczaj kroimy cebulę w Cebulowe krążki świetnie sprawdzają się w różnego typu sałatkach.
I teraz, tak jak możemy zobaczyć tutaj w mikserze, nasze ścieżki dzieli około osiemnastu decybeli. Dokładnie o to chodziło.
Najbardziej uniwersalnym sposobem jest pokrojenie cebuli w mniejszą lub większą
Kolejna rzecz, która uprzyjemni odbiór naszego dzieła, to fade in i fade out, czyli po prostu wyciszenia. Na początku i na końcu naszego podkładu muzycznego warto zrobić właśnie fade'y. Przechodzimy na początek klipu i najeżdżamy na niego myszką. W górnej części klipu pojawia się biały suwak. Przeciągamy go w bok, o na przykład sekundę. Żeby efekt był jeszcze lepszy, możemy tą białą kuleczką zrobić łagodniejszą rampę, czyli głośność zamiast rosnąć liniowo, będzie rosła parabolicznie. To już zostawiam Wam. To samo robimy na końcu pliku audio. Wydłużmy klip o około sekundę, może dwie, i zróbmy fade'a. Wróćmy na chwilę do zakładki Edit i wydłużmy również wideo. W nim też zrobimy fade out.
Gotowe.
Gotowe. Często w naszych nagraniach będzie słyszalny szum. O jego wycinaniu mógłbym zrobić całą lekcję, ale tutaj w ramach podstaw pokażę Wam wbudowany efekt. Teraz zanim jeszcze włączymy efekt Noise Reduction, zaznaczmy sobie loop, żeby DaVinci odtwarzał naszą oś czasu w kółko. Wydłużmy na chwilę ostatnie nagranie. Teraz zaznaczamy in i out na ciszę, czyli szum, którego szukamy. Klikamy Alt slash albo Option slash na Macu i DaVinci będzie odtwarzał w kółko nie cały timeline, ale tylko nasze zaznaczenie. W mikserze pod ścieżką A jeden klikamy plusik. Wybieramy Noise Reduction i jeszcze raz Noise Reduction. Otwieramy go, klikając dwukrotnie w nazwę. Możemy albo dać programowi działać za nas i kliknąć Auto Speech Mode, albo działać manualnie. Dzisiaj, jako że uczymy się podstaw, automat nam w zupełności wystarczy. Ale jeśli mielibyście pytania odnośnie manualnego ustawiania oraz tych wszystkich pokręteł, no to piszcie śmiało w komentarzach. Być może zrobię nawet z tego osobną lekcję. Na koniec, pamiętajcie, że Option X lub Alt X czyści nasze punkty in i out. Parametric Equalizer to narzędzie, dzięki któremu możemy zmieniać barwę naszego dźwięku. Włączamy go w mikserze, klikając dwukrotnie tą niebieską linię. Możemy sprawić, żeby audio brzmiało bardziej basowo, czyli nisko, lub mniej basowo, czyli wysoko. Niską barwę często kojarzymy z radiem lub podcastami, ale należy tutaj uważać, żeby nie przegiąć, bo nasz dźwięk będzie za bardzo stłumiony, czyli brzmiący jak przez poduszkę. Zasada jest taka, że przyciągając te punkty możemy podgłaśniać i ściszać od lewej dźwięki niskie, środki, a po prawej wysokie.
Pojedyncze zmiany resetujemy, klikając dwukrotnie w pokrętła gain poniżej. Załóżmy, że chciałbym brzmieć bardziej basowo, więc podniosę poziom w niskich partiach, a obniżę w wyższych.
Kilka, w zależności od tego, do jakiej potrawy chcemy ją wykorzystać. Najczęściej kroimy cebulę w piórka, krążki lub kostkę. Zazwyczaj to charakter dania wymusza sposób krojenia cebuli. Do zup kuchni azjatyckiej, a także zup z dużą ilością mięsa, takich jak bogra czy gulaszowa, zazwyczaj kroimy cebulę w piórka. W zależności od tego, do jakiej potrawy chcemy ją wykorzystać.
Słychać różnicę? No i ostatnie efekty na dzisiaj, czyli limiter i kompresor. Klikamy dwukrotnie w Dynamicsa, czyli tutaj poniżej equalizera. Otwiera nam się okno i na dole mamy kompresor i limiter. Znowu, na tym poziomie zaufamy defaultowym ustawieniom. No, może w większości. Ustawimy sobie głośność, od której te efekty mają działać, ale, ale jak właściwie one działają? Limiter odcina wszystko to, co przekroczy głośność, którą ustawimy jako graniczną. Czyli jeśli ustawię minus dziesięć decybeli, to limiter wyciszy każdy dźwięk głośniejszy niż minus dziesięć decybeli. Dosyć brutalnie. Kompresor natomiast, jeśli ustawimy na przykład na minus trzynaście decybeli, to każdy dźwięk, który przekroczy tę wartość, będzie wyciszany w stosunku dwa do jeden. Czyli każde przekroczone dwa decybele wyciszy o jeden decybel. To dużo łagodniejsza forma obróbki, dlatego chcemy, żeby działała wcześniej niż nasz brutalny limiter.
W zależności od tego, do jakiej potrawy chcemy ją wykorzystać.
Na naszym nagraniu zmiany będą subtelne. Gdybyśmy jednak ustawili te efekty agresywnie, to tutaj zobaczylibyśmy wizualną reprezentację ilości pracy, jaką one wykonują.
Najczęściej kroimy cebulę w piórka, krążki lub kostkę. Zazwyczaj to charakter
Na koniec podpowiem, że limiter i kompresor często obniżają ogólną głośność naszego nagrania, więc możemy suwakiem Makeup podgłośnić z powrotem ścieżkę.
dania wymusza sposób krojenia cebuli. Do zup kuchni azjatyckiej, a także zup z dużą ilością mięsa, takich jak bogra czy gulaszowa, zazwyczaj kroimy cebulę w
No i co? To by było na tyle, jeśli chodzi o lekcję z podstaw dźwięku. To jest tak naprawdę temat rzeka, dlatego jeśli macie jakieś dalsze pytania, to chętnie odpowiem na nie w komentarzach, a może nawet zrobię lekcję z danego efektu czy sposobu obróbki dźwięku z przykładowymi próbkami do pobrania. Pamiętajcie o subskrypcji kanału, no i do zobaczenia.